Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Nazywam się Skarpetek, a to moja siostra Skarpeciara. Cześć. Cześć. Jesteśmy bardzo grzecznymi skarpeciątkami. Mów za siebie. Ja wcale nie jestem taka grzeczna, jakby się wydawało. Patrzcie, jak wam pokazuję język. Ty, skarpeciara. Schowaj język szybko. Nie, nie schowam. Skarpeciara, schowaj ten język. Nie, nie schowam. Lubię swój język. Lubię swój język. Schowaj go natychmiast, bo dzieci nas nie będą lubiły. Ha, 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 ha. Nie masz racji, dzieci nas polubią, nawet jak pokażę im język. No, no, no. Skarpeciara, nie przynoś mi wstydu. Jakiego wstydu? No wstyd mi przynosisz, no. Schowaj ten język. Ale wiesz co? No. Ja nie mogę schować języka. Jak to nie możesz? Schowaj go do buzi. Nie mogę schować tego jęzora, no. Jak to nie możesz? Ja mogę, to ty też możesz. Nie mogę! I już. Spróbuj. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Spróbuj chociaż. Próbuję i próbuję i nic. On jest narysowany, no. Jak to narysowany? No, narysowany, no. Nie mogę go schować, bo on jest taki na stałe, no. Jak to narysowany? Zaraz go zetrę. Zetrę go. Nie da rady. No mówiłam ci, że jest narysowany, no. Głuptasie jeden. I co, tak cały czas będzie z tym jęzorem na wierzchu? No nie wiem, no. Już też mi tak głupio z tym jęzorem, no. Już mi wysechł cały. Wysechł mi cały i teraz, no, nie czuję go w ogóle. A jak on mi uschnie i odpadnie, to co to będzie? Albo jak nie daj Boże go odgryzę. Patrz, jak ja mam duże zęby, no. Większe od ciebie. Chyba ty jesteś jeszcze dzidziuś, bo ty jeszcze nie masz zębów. A ja, popatrz, jakie mam zębiska.
Zębiska, no. Ale ty masz duże te zęby. Zobaczę, czy one są ostre. Aaaa! Nie gryź! Skarpeciara, no. Chciałaś mi odgryźć głowę. A, ledwo, ledwo uszedłem z życiem, no. O, chyba pastą Colgate myjesz, te zęby takie ostre są, no. Twój język to na pewno już będzie odgryziony. Jak go tak wystawiasz ciągle, taki suchy jest i między zębiskami twoimi ostrymi. Widzisz, jakie ja mam piękne zęby? Tak, piękne, piękne, zielone. Chyba mech ci urósł na tych zębach. Jaki mech, jaki mech, co ty opowiadasz? Piękne, bielutkie zębiska mam, a ty zazdrościsz mi, dlatego mówisz, że to mech, ty łobuziaku jeden. Jakie piękne białe zęby, całe zielone są, popatrz, popatrz jakieś au, ale znowu mnie chciałaś ugryźć. Ach ty. Ja już sobie idę od ciebie, nie lubię cię. Hej! Hej, gdzie poszedłeś? Ja się boję sama być! A, włosy mi odpadły!